Okej, witajcie, ja jestem Zirael, a to jest kolejny odcinek z e, Assassin's Creed cztery Black Flag i wielkimi krokami zbliżamy się już do końca gry. Tak, e, już jak mi Gilatis mówił, została mi właściwie ta i może jeszcze te dwie misje, jakieś takie większe. Yy... No i myślę, że polecimy w tym ekwipunku, który mamy teraz. Nie będziemy zbierać. O, no tak, dawno nie grałem i tutaj się bawią. O ja, zbyt skromny udział. Za mało grałem w Assassina, no cóż. Ostatnio tylko nagrywałem, jak już nie gram tak dla fanu właściwie. E, kto to jest? To jest fregata z czterdzieści ładowności. Poświęcę, to też poświęcę, to dodam. E, poświęcę, okej. Dostaliśmy tutaj kasę za ten. Za statek zobaczmy jakieś misje. Półtora tysiąca, ale mnie to nie bawi. Nie mam towarów, żeby zrobić jakieś misje. Hmm, szkoda. O, tu jest jakaś, ale to się nie opłaca w ogóle. Dobra, olać. Mamy w ogóle towarów, yy, ale nie jest to potrzebne, bo właściwie, przynajmniej ja tak uważam, że nie jest to obecnie potrzebne. Podchodzimy do ostatniej etapów gry. Weź się rozpędź. Jeszcze bardziej. I teraz już na pełnej. Jak daleko to mamy? Czy jesteśmy w ogóle w tym miejscu, w którym chciałem, żebyśmy byli? Tak. Dobra, lecimy na pełnej do, do tam, do obserwatorium. I zobaczymy, jak tam ten, jak tam wyjdzie wszystko, jak to się potoczy dalej. No podobno w ogóle zakończenie nie widziałem. Ja sam nigdzie nie widziałem zakończenia, ale jednym się podoba, drugim nie. Mm, sam nie wiem, trzeba poczekać. Podobno jest bardzo dużo cutscenek, no ale trudno. Dobra. Nie, mnie będzie atakować. Dobra, ja będę chyba unikał. Nie, nie chcę z nimi walczyć, bo mnie to nie, nie jara kompletnie. Szczeg- no nie!
Edward, there's a fleet blocking the cove we want.
Aye, the Armada. That's Torres and his men.
And you're going to do what exactly?
Find our way past them.
Okej. A ci zaś strzelają do mnie. Teraz już trafią. Chyba. Tak.
A! Dobry jestem. Nie trafili. Fuck, tu jest ta fala. Mm. Uciekniemy? Nie. Uwaga. Uwaga. Wow. <laughs> To jest śmieszne, naprawdę. Uciekam przed falą. Wow, spoko. Ta fala mi za bardzo nic nie zrobiła. Tylko mnie będą teraz atakować te...
Incoming ship! Guns out!
Kurde.
That's a man of war, sir!
Mam nadzieję, że ten fort mnie już nie będzie atakował, bo to mnie najbardziej będzie wydrażnić.
Stay out of range, Captain!
A tych musimy rozwalić z tego co wiem. Bo oni mnie tu będą blokować. Okej.
Use that heavy shot! Rip them open!
Dobra. Aha, dobra, nie mogę podpuścić podczas konfliktu. Tam jest kolejny liniowiec, tak? O nie, stoimy. A. Dobra, teraz mogę zacząć wykręcać. Oni teraz do mnie strzelą. To, to dziwnie. No właśnie.
We'll break up!
Jeszcze raz mosierza. Oni jeszcze raz z tego. Mówiliście. Będę do nich podpływał.
Can't take on our guns, Edward!
Dobra. Damy się zabić i spróbujemy. Spróbujemy za chwilę tamtej taktyki. Ciekawe, czy zdejmę chociaż jednego. Na razie się na to nie nanosi, szczególnie, że ten tu podpływa. Dobra. Odpływamy, odpływamy. O.
Stay out of range, Captain!
Ale wykryj, znaczy wykręć.
Mortars there!
Fuck, moje ścieżki. Teraz trochę tego.
Caution, Edward! That section is good as
Nie ma źle tak w ogóle. Fuck, znaczy...
We're almost coral, Edward!
Dobra, to już umarłem. Przez pieprzoną skałkę.
Ale co mi tam. Jeszcze się z nimi trochę postrzelamy. Zobaczymy, jak długo mi się uda utrzymać. O. I właśnie umieram. Tak. Ale jeden z półtora statku właściwie, bo ten i połowę tamtego zdjąłem. A teraz spróbujemy zrobić to tak, jak mówiliście. Tak jak sugerowaliście w komentarzach. Czyli podpłynąć solo do statku, w sensie Edwardem. Czy tam Edward? Nie, Edward, bo to jest Ed przez W.
There's a fleet blocking the cove we want.
No nie, znowu ten...
Aye, the Armada. That's Torres and his men.
And you're going to do what exactly?
Ten fort jest najbardziej wkurzający tutaj.
Find our way past.
Bo ja się nie chcę z nimi strzelać. On mi się każe tutaj właściwie atakować. Znaczy inaczej. Dobra, tam jest ten statek, nie? Okej. Okay. Spróbujemy to zrobić tak fajnie. Przyjemnie i w ogóle. Stoimy. Jeszcze kawałeczek można. Dobra, teraz stoimy.
Furl the main!
Przecież nie ma...
Down and clew up!
Nie ma żadnego sztormu. Nie, serio. Konflikt. Oni mnie atakują. A teraz już mnie chyba nie będą atakować. No, fuck. Tak bardzo się nie chce z nimi strzelać, to jest tak uciążliwe. A spróbujmy ich opłynąć jakoś. Czy to jest wysoka fala? Chyba tak. Chyba o to chodzi. No tam jest kolejna fregat, no kolejny liniowiec. O. Tak, to jest na pewno wysoka fala. Skoro on się tak w nie wbija. Wow. Dobra. Co by teraz? Nic tam ciekawego właściwie nie ma na tym statku, ale nie przepłyniemy przez niego. Znaczy nie przepłyniemy. Och, kurde.
Clew up top!
W dalszym ciągu nic.
Douse the mains, Jack!
Kurde, pobrało mi te kule moździerzowe. Podpłyniemy jeszcze do przodu, tak żeby odciągnąć ten statek, a później się zająć tym. Nie wiem właściwie dlaczego zacząłem to od tej strony, no ale już bywa. Najwygodniej by było tam się w ogóle dostać na piechotę. Ale chyba nie wyjdzie to tak, jakbym chciał. W sensie, żeby tam iść z buta wjeżdżam, zrobić im na wyspę, z buta wjeżdżam i tyle z tego by było. Dobra, jeszcze odpłyniemy może.
Trochę dalej, bo tam już dalej chyba statków nie ma, z tego co wiem. Zobaczymy, może na mapie coś jest ciekawego. Nie, tu już dalej statków nie ma, są tylko te dwa. I tu mamy się dostać. No to weźmiemy tego i go tylko odciągnę jakoś spe-, y, tutaj specjalistycznie. Bo obstawiam, że dalej nie mogę puścić, nie? Nie podpływaj.
Dots up! Heave! Heave!
Enemy making for us!
Jest, dobra.
Give the orders!
To mi nie wyszło.
Mortars there!
We're ready, sir!
Dobra. Ale ten drugi nie zwrócił na nas uwagi, więc jest dobrze.
There he is! That cloud got us square!
O, tu są te, te, te wieloryby, nie? O, mamy ulepszone beczki. Mamy trzy beczki. Zawsze mieliśmy dwie. A, dobra, teraz mo-, trochę moździerzem. Mam nadzieję, że siądzie. Sio-, siadło. I on nas tylko moździerzem może walić, bo jesteśmy poza zasięgiem, więc po części wyszło na moje. Teraz tu. Fuck, teraz oberwę. Teraz już nie wyrobiłem. Bo mi... A... Fuck. Dobra. Chyba też nie, za krótko. On tak, on tak bardzo nie chce nas podpływać, że będzie nas moździerze napieprzał. Nam się moździerz kończy. Niestety. Przeładowane, przeładowane. Więc odpływamy. Okej. Driftem ich, driftem po fali. Dobra, straciliśmy jeden pasek.
Carpenter will need time to set that right.
Tam jest kolejna strefa zastrzeżona. No kurde. Nie ma się gdzie ruszyć. Odwróć się, odwróć się.
Careful, Ed.
No podpłyń bliżej, podpłyń. No słońce, podpłyń. Muszę cię moździerzem potraktować. Fuck. Dobra. Trzeba jednak do niego podpłynąć, ale już jest, już jest ładnie obity. Więc nie ma źle. Mamy kolej, ostatni moździerz, dobra. Ostatnim moździerzem tam dostaniesz. Dobra. I teraz... Jest! Jest, weszło. Um.
Dobra. Jestem pro-driverem, znaczy właściwie prosternikiem. I teraz zostanę salwą. O! Jakoś specjalnie mi nie poszedł, nie ponaracał, znaczy nie poszatkował. Yy, przejmiemy go. I zobaczymy, co dalej. Fuck. Nie chcę go zatopić. Czy mogę go? O, właśnie, mogę go ten przejąć. Banderę i inne takie rzeczy. Dobra, wskoczmy sobie tak po prostu tam. Wejdziemy od o, konwencjonalną drogą. Znaczy tak może nie do końca w czasie walki, no ale... Ale i tak wejdziemy sobie tędy. I do góry. I hopsiaj. No jak ty nie wejdziesz? Ty nie dasz rady, no. No kurde, uderz go, jak ci każę. No jego też miałeś uderzyć. Teraz ciebie. Pięknie. Oni szybko poumierają, coś czuję. Teraz ciebie zabijemy. I umarłeś. Gdzie są ci oficerowie tam dalej? Bo wiem, że jeszcze banderę będę musiał zniszczyć. Dobra. Teraz oficerów. Ten mnie tutaj bije. Dobra, jest jeden. Jest drugi. Jeszcze bandera, tak? Dobra. I pyk. Tam chyba umrze mi ktoś. No, wypadł. Teraz na górę. Bo bandera jest tutaj, no. Pięknie. <clears throat> Wejdź teraz. Na ten jakże piękny maszt. Wejdź jeszcze wyżej i zniszcz banderę. Okej. I statek mój. Dobrze. Kobieta też walczyła, to mnie zastanawia, czy ona stała dalej na statku, czy poszła walczyć. To jest chyba takie all-in, więc pewnie poszła walczyć, no ale...
Ciekawi mnie to. Dobra. Yy... Myślę, że możemy spokojnie naprawić kawkę za ten statek. Fakt faktem, że to liniowiec był, ale na chwilę obecną naprawa kawki jest bardziej istotna. Przynajmniej takie mam, takie mam wrażenie. O, dostaliśmy pociski moździerzowe. Dobra. Zobaczmy, czy mam dość y, materiału na ulepszenie czegokolwiek w tym momencie. Podejdź tutaj i... No, statek właśnie. Kupmy ulepszenia kawki. Działa mogę ulepszać, tak, ale... A, bo tu jest elitarny kadłub, to schematy trzeba znaleźć. Yy, moździerz by można ulepszyć, bo i tak nie kupię nic, yy, jeżeli chodzi o działa burtowe, bo mi brakuje dwadzieścia metalu. Tylko można moździerz ulepszyć na spokojnie, bo moździerza jednak warto używać. No i teraz już nie mam na nic. Yy, tutaj jakieś te... Dobra. Dobra, jest git. Nic więcej nie zrobię w tym, momen- w tym momencie. Ale musi mi to wystarczyć. Mówiliście, ktoś tam napisał, że poświęcił jeszcze dwa odcinki na ulepszanie statku. Hmm. No nie jest to zły pomysł, ale myślę, że jednak mogę skończyć. Przynajmniej te, w tym odcinku mogę się przynajmniej dostać do obserwatorium, bo jak widzicie, przebijam się już przez jeden statek i ten drugi chyba nie stano... Ten drugi mi się chyba uda ominąć, zresztą zobaczymy za chwilę. Trzeba się tam wkręcić teraz. No. Rób, rób zwrot. Możesz odpalić żagle, że tak powiem.
Lay aloft and loose the mains.
I joppa. Tun, turun, tun, tun, I'm loving it. Tam jest jakiś sztorm w ogóle, jak widzicie. Santa Isabel. Ciekawe, czy oni tu mają wizję. No chyba już nie. Chyba tutaj już mnie nie będą widzieć, więc wystarczyło zniszczyć jeden statek. Nie wiem, czy to przypadkiem nie... Jakbym zniszczył ten drugi, nie ułatwiłoby mi potem tego jeszcze. Potem ewentualnej, ewentualnego pościgu za Torresem, ale... Dobra, bo i tak nie będę zaczynał misji. Możemy się zabawić raz ze zniszczeniem tego statku. Dobra. Mam jeszcze jeden moździerz, nie? Tu, on tu płynie już. Wykręcamy. I... W ten sposób.
Ja wiem, że tam nie dopłynę. Tak bardzo nie chcę tam płynąć. Chcę stąd wypłynąć. No płyń stąd. Szybko. A. Dobra. Jest. Mogę zwolnić i ich zbombardować. Nie chciałem tam wpływać. Po prostu nie wyrobiłem w zakręcie. Jeżeli można tak powiedzieć, na morzu. O, chyba się zbugowali w ogóle. Przynajmniej... Fuck. Czołówka ze skałą. No i się zaczęło. Dobra. No ale wyszło. Ten mi, z tym mi poszło jeszcze szybciej niż z tamtym. Mi moździerzy, bo użyłem właściwie, on się trochę zbugował tutaj, jak widzieliście, nie mógł do mnie strzelać z armat raz, tylko chyba salwę oddał. Więc było zdecydowanie na plus dla mnie. Tymczasem bandera jak zwykle, zwiadowcy zdarzają się. Może postrzelamy, coś trafię. Tak wysoko nie, ale pięknie jednego, pięknie jednego zdjąłem, bo ja chciałem w to strzelić. Dobra, teraz ciebie. Jeszcze ciebie. Teraz mnie ciekawi, czy mógłbym strzelać na przykład z drugiej strony z, e, tego Folgierza. Jakbym tak się wykręcił. W co wątpię, żeby się udało, żeby tak wykręcić. A teraz ciebie. No czemu nie skontrował? Zabij, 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 zabij. Teraz ciebie. Ciebie, zabiję. Ciebie. Dobrze, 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 dobrze. Trochę mi tam pomógł tam ten gościu, ten mój pirat. Bo odwrócił jego uwagę. Chciałem go zaatakować, a nie kontratakować, dlatego nie... Dlatego przyjąłem ten cios na siebie. Bo myślałem, że zdążę go szybciej jednak drasnąć. Dobra. Gdzie jeszcze? Tu. No tego nie widziałem. Zabije... Zabiliśmy go, nie. O jo, co on tam zrobił? Dobra. O, widzicie, teraz mi się udało go tak fajnie skontrować. Dobra, dwóch. Jeszcze ciebie uratować. Dobra, uratowany.
Dobra, jeszcze ciebie. No już miałem ich zabić, tych zwiadowców, no ale... Widać, nie chcą mi, nie chcą mi do tego dopuścić. Dobra, teraz trzeba na górę. I tam znowu jakiś gość ma problemy, niestety. Oj, traf, trafił mnie. Dobra, ważne, żeby muszkiet tu zostawił. Bo ja sobie go wtedy podniosę. O, przeładował. To jest ciekawe. Pięknie. Upuść broń. Idziemy na górę. I o, ja tylko załogę tracę. Dobra, trzeba się pośpieszyć, bo oni tam nie dadzą rady. Mimo że jest dość liczna załoga, to jednak ma problemy. Dobra, niszczymy. Bandera spływa do morza. No i zniknęła. Nagle mój statek... Nie, to ten statek to wybuchał. Myślałem, że to mój wybuchał. Oj. Co tam ciekawego macie? To samo? O, nie, nie mieliście metal. Tamten chyba miał metal. Naprawimy kawkę, no bo to też się przyda. W, w kontekście właśnie misji finałowych. No i co? To tyle w tym odcinku. Tak trochę szybko poszło. Bardzo przyjemnie mi się nagrywało i szybko to zeszło. Ale tyle w tym odcinku, bo nie chcę zaczynać... Zatoń. Nie chcę zaczynać e, odcinka w połowie misji, a tam już jak widzicie jest taki fajny wykrzyknik, który sygnalizuje, że tam mam misję, więc e, nie ma co tutaj przedłużać więcej. Ja do gry wracam już za chwilę, no a wy będziecie mieli odcinek na następny dzień, czyli to jest akurat ten odcinek jest czwartkowy, czyli już w piątek będziecie widzieć następny odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i trzymajcie się. Cześć!